Dzień dobry, witam bardzo serdecznie na swoim kanale i dzisiaj zapraszam na denko, denko kwietniowe. I zaczynamy po kolei od takiego serum do stóp Fit Up. Ja już kiedyś chyba w denku pokazywałam Wam to serum, ponieważ to jest już moje drugie serum. Odrobinkę zostawiłam, żeby pokazać jego konsystencję. On ma taką przezroczystą konsystencję, myślę, że tu widać. Taka konsystencja płynna, półpłynna. I ja to serum stosuję po nałożeniu kremu do stóp. Stosowałam krem do stóp taki właśnie dyniowy, jesienny. On tam się pojawia co jakiś czas w wyprzedaży, ale on nie jest jakiś taki, wiecie, rewelacyjny, bo ja mam bardzo suche stopy i nie chcę je bardzo odżywić. Bardzo mi zależy na tym odżywieniu, żeby no, tych pumeksów nie musieć stosować, nie wysuszać ich za bardzo, żeby mi nie pękały pięty, więc jak mam taki trochę słabszy, to serum mi się przydaje, ale teraz doszłam do wniosku, że cały czas z tego serum będę korzystać, bo mi się świetnie sprawdza. To serum już pokazuję, może tak postawię tutaj, żebyście widzieli to serum. Ono jest w katalogu, tym katalogu, który będzie od 3 maja, czyli w katalogu numer 7. I tutaj jest opisane, że on ma i magnez, i miedź, i cynk, i żelazo. I jest napisane, że to jest bestseller, nawilżająca formuła z kwasem salicylowym i kompleksem mineralnym, z olejkami, szybko się wchłania, nadaje stopom miękkości, natychmiast rewitalizuje paznokcie. Bardzo dobre serum, naprawdę polecam. Słuchajcie, cena 16,99, co prawda to jest to małe opakowanie, tak jak widzicie, bo to jest tylko 30 ml, ale dosyć długo wystarcza, na długo wystarcza i naprawdę warto. Następna rzecz, tak sobie powypisywałam tutaj po kolei, co Wam będę pokazywać, to od razu przejdę może do rąk, stopy, ręce, tak? Gdzieś tutaj miałam... A, jeszcze do stóp chcę Wam pokazać jeszcze jeden krem, zapomniałam o nim. Też bardzo dobry i chyba lepszy od tego kremu. Miód. Chyba w tym katalogu, zaraz zerknę, jest on, tak, tak. On jest w cenie w tym katalogu 18,99, tak. Bogaty krem z naturalnym woskiem pszczelim, zapewnia stopom super odżywienie.
I bardzo mi się też ten krem dobrze sprawdzał i na długo wystarczył. Naprawdę chyba miesiąc, półtorej miesiąca go używałam. 150 ml, także świetna rzecz, polecam. Pięknie też pachnie, pięknie stopy odżywia. Kto ma problem ze stopami, to wie, o co chodzi. Następne produkty to do rąk i tutaj jeszcze mam końcóweczkę. Ten kremik z olejem makadamia, z olejkiem makadamia świetnie mi się sprawdzi. Ja go bardzo lubię i na dzień, i na noc on szybko się wchłania. Ja też go Wam niejednokrotnie pokazywałam. On się dosyć często pojawia w katalogach i bardzo go lubię. Tak patrzę, czy jeszcze jakiś kremik do rąk miałam, ale chyba nie. Ja chyba tylko z tego korzystałam. Bo jak już otworzę ten, to inne idą w odstawkę. Mam otwarte jeszcze dwa, tutaj nie przygotowałam, ale uwierzcie mi, jak mam ten, to tylko ten idzie w ruch. Po prostu wybieram lepszy, bo bardzo fajnie te ręce odżywia. I następnie idźmy może w kierunku... A, jeszcze tutaj w pudełeczku, to pudełeczko jeszcze mam od właśnie tego serum do stóp, więc pokażę, bo zatrzymałam, patrzę, nie wyrzuciłam. I kolejne produkty to, może pójdźmy teraz w kierunku, patrzę, czy ja do rąk tutaj nic już więcej nie miałam, no nic, jakoś tak aż nie chcę mi się uwierzyć. I dwie pasty do zębów mam zużyte. Tutaj jeszcze chyba może by było jakaś końcóweczka, ale już wzięłam, żeby wyrzucić, może raz, dwa razy. I pasty w katalogu siódmym są na stronie 111. Też pokażę, że one są, tak, bo to jest jedna pasta jest wybielająca, a druga pasta, o ta, to jest właśnie tutaj i to jest pasta chroniąca przed nieświeżym oddechem, taka bardzo, bardzo taka żelowa wręcz, z takim intensywnym niebieskim kolorem. Bardzo ją lubię, ale ta wybielająca jeszcze dodatkowo wybiela zęby, więc chyba wolę jednak tę wybielającą i chętniej chyba będę sięgać do wybielającej, chociaż tej niczego nie brakuje i bardzo, bardzo ją lubię i polecam. Dużo osób kupuje pasty z Oriflame i chwalą sobie te pasty, więc zwróćcie uwagę, że one w tym katalogu też są. I po kolei następne rzeczy tutaj mam. Tak, krem pod oczy, mój ulubiony Royal Velvet. Ja Wam nieraz o nim mówiłam i nadal do niego ciągle wracam, bo to jest jeden z tańszych kremów pod oczy i bardzo dobry. I on jest w katalogu siódmym na stronie 141.
Jest na pewno, bo patrzyłam, że jest. Tak, jest. Cena 24,99, 15 ml. Przywraca elastyczność, zmniejsza cień obrzęk. Ja bardzo lubię ten krem. Potem mam jeszcze taki korektor pod oczy. On mi się skończył, jako gdzieś jakiejś wyprzedaży kupiłam, już go nie ma, ale ja bardzo lubiłam i lubię nadal ten korektor. Jeśli się gdzieś jakiejś wyprzedaży pojawi, to na pewno do niego wrócę, ponieważ on nie wchodzi w zmarszczki, ma taką dosyć płynną konsystencję, więc w pewnym wieku takie właśnie bardziej płynne, nie za gęste korektory są wskazane. Potem mam płyn, może od razu pokażę, płyn do higieny intymnej. On nawet w tym katalogu siódmym też jest, na stronie 99 widziałam, że jest. Bardzo lubię ten płyn. I to jest tak z aloesem i malwą. Tak, to ten. I znany z właściwości ochronnych i nawilżających. Ekstrakt aloesu. Świetna rzecz, też na pewno chętnie jeszcze do tego wrócę produktu. Potem mam, pokażę Wam od razu, że mam taki żelowy lakier nawierzchniowy. Ja bardzo lubię te żelowe lakiery. One są dosyć trwałe i jak już pomalujemy paznokcie, to dobrze właśnie jest jeszcze pomazać tym żelowym lakierem. Ten żelowy lakier też jest w katalogu na stronie 79. To też Wam pokażę, że jest. O tak wygląda i 19,99. Utrwalenie. Dobrze. Poza tym jeszcze Wam pokażę pomadkę, która mi całkiem się nie skończyła, ale już jest końcóweczka i chcę pokazać, że mam taką, bo pewnie jeszcze parę dni i pójdzie w odstawkę. Bardzo, bardzo mi się podobała ta pomadka, nie zostawiała śladu na filiżance i ona na pewno chętnie do niej wrócę. Tej pomadki w katalogu siódmym nie ma, ale są inne, podobne i Wam pokażę. Strona 70. 70, można skorzystać. Świetne pomadki też. Tutaj macie kolorki. Już mam zamówienie na te pomadki. Najbardziej to mi chyba ta koralowa się podoba. I one też tutaj są informacje, że 12 godzin utrzymują się na ustach, bogate napigmentowanie, gładko, pomadka gładko przesuwa się po ustach, zapewniając im elegancki look. No świetna pomadka, więc zwróćcie na to uwagę.
Co jeszcze mam? Mam taki płyn, nie płyn, tylko tonik, przepraszam, z organicznym aloesem i wodą kokosową. Też Wam już niejednokrotnie pokazywałam. Świetny, bardzo go lubię. Poza tym, jeśli już jesteśmy tutaj, to do demakijażu taki płyn też niejednokrotnie Wam pokazywałam. To akurat moja córka zużyła. Wodoodporny makijaż świetnie się usuwa tym środkiem, tak? Do usuwania wodoodpornego makijażu taki środek, taki płyn. Ale w katalogu tym siódmym tego chyba nie ma, z tego co ja patrzyłam. Jak zwykle mój mąż zużył, to może przesunę, zużył dezodorant Possess. I ten dezodorant Possess jest w katalogu na stronie 54. Strona 54. Tutaj i ta jest cena, antyperspiracyjny dezodorant w sprayu Possess Men 25,99. Potem mam, jeszcze retinol zużywałam i mam jeszcze następne opakowanie. Też o tym retinolu Wam nieraz już opowiadałam, więc nie będę się powtarzać. W każdym razie, póki jeszcze takiego intensywnego słońca nie ma, to radzę korzystać, bo w pewnym wieku po 40 to na pewno ten retinol jest wskazany. On niweluje zmarszczki, przebarwienia, tak, wygładza po prostu skórę. Oczywiście jak zwykle jeszcze wellnessy, astaksantyna, kwas omega-3 i kompleks witamin i minerałów, 21 takich saszetek. W każdej saszetce 4 tableteczki do jedzenia codziennie. No i chcę jeszcze pokazać Wam taką pomadkę, przepraszam, maseczkę. I nawet gdzieś tam sobie przygotowałam, ale nie wzięłam tej karteczki, co ta maseczka ma, jak ona wygląda, ale pewnie mieliście już, bo ona długo jest w katalogu, w takiej płachcie z niacynamidem, z witaminami, taka wiecie, bardzo, bardzo odżywiająca. Ona była w ogóle reklamowana, że na wyjścia, gdy chcemy wyjść, to żeby kondycję, dobrą kondycję skóry, dobre nawilżenie przywrócić skórze, to wtedy takie odmłodzenie, gdy jest nam potrzebne, to dobrze jest tę maseczkę użyć. Ja zużyłam, 15-20 minut trzymałam i tę płachtę nawet potem jeszcze schowałam i drugi raz użyłam. No i całkiem fajna, dobra, tylko że no cena to jest taka dosyć wysoka tej maski. Ja wiem, że jak gdzieś tak około 40 zł za nią płaciłam. Jak tak na raz, no to tak sobie. I aż wiecie, takiego, że takie ałau, żeby było, no, że wręcz niedowierzanie, to chyba nie. Mam jeszcze jedną tę maskę, kupiłam. Pewnie jeszcze sobie chętnie zrobię kiedyś, gdy będę miała jakieś wyjście.
Ale aż tak mocno zachwycona to tą maską nie jestem. Poza tym mam jeszcze, to jest to do pomadki. I tak od razu może Wam pokażę Amber Elixir po kolei. No uwielbiam ten zapach. Ja po prostu bez opamiętania go pryskam. I skończyłam kolejną buteleczkę. I on jest w katalogu 7 na stronie 66. Zainspirowany tajemniczym pięknem bursztynu Amber Elixir kusi ponętną mandarynką, słodkimi migdałami i zmysłowym piżmem. I kup dowolny produkt do makijażu z tego katalogu właśnie 7. I odbierz Amber Elixir za 49,99. No po prostu cudo. Ja uwielbiam ten zapach. I z tych Amber Elixir to mi ten chyba najbardziej się podoba. I co jeszcze mam? No mydełko jakieś takie, wiecie, świąteczne było, więc zużyłam. Bardzo fajne, bardzo, bardzo. No jak zwykle taki żel do mycia twarzy, do mycia ciała i włosów mąż zużył, też lubi. Tu jeszcze mam taki tonik do cery suchej ze skłonnościami do wyprysków. Tak czytam, czy coś tutaj znajdę jeszcze. Tonik omijać okolice oczu, tylko tyle. Ale ja go nie polecam w pewnym wieku, bo on wysusza bardzo skórę. Córka moja jest z niego bardzo zadowolona, u mnie za bardzo wysuszał skórę, więc ja do niego nie wrócę. Ja zużyłam, otworzyłam, więc staram się, po to też mam to denko, żeby zużywać produkty, nie zostawiać, ale ja do niego już nie wrócę. I jeszcze mam mój ulubiony Eleo, jeszcze stare opakowanie, szampon z olejkami. Bardzo, bardzo go lubię. I do tego w tych nowych opakowaniach to chętnie wrócę, nawet sobie zakupiłam już. Żel pod prysznic też Discover, piękny, lubię, pięknie też pachniał. Taki silnie nawilżający krem do twarzy, to moja córka zużyła na dzień, bardzo też, na noc, ten to chyba na noc. Nie, na dzień, na dzień. I mówi, że bardzo, bardzo fajny, że powiedzieć i polecić ten krem. No i jeszcze mam kredki, kredkę do brwi, ulubioną moją, taką blond, uwielbiam ją, bo kupiłam jeszcze sobie inne, taki w żelu, ale tak mi sobie to się sprawdza, zobaczcie, no widać od razu, po prostu kredką znacznie szybciej. I jeszcze chyba teraz nawet można coś takiego kupić, taką kredkę dwustronną w ramach darmowej przesyłki, znaczy darmowej, że jak kupi się ten produkt, to przesyłka będzie, ale to też mi nie leży jakoś specjalnie, nie jestem zachwycona. Chyba ta kredka mi się najbardziej sprawdziła. No jeszcze oczywiście tutaj spróbuję zużyć ją do końca, ale chcę Wam pokazać, bo niedługo już jej nie będzie. I kredka taka granatowa też, którą skończyłam z właśnie Giordani Gold, bardzo trwała, bardzo dobra, polecam. Chyba tego granatowego koloru to już nie ma, ale czarny jest, beżowy bardzo często, więc polecam. I jeszcze mam taki podkład, końcóweczkę już. Ten podkład to jest taki jedwab, ja to nazywam podkład jedwab, strona 85, on jest w katalogu, ja nawet Wam chyba mówiłam, robiąc przegląd katalogu o nim, pokazywałam chyba. No jest naprawdę wspaniały, bardzo mi się podoba. Od 49,99 ja mam Light Ivory, ten kolorek i bardzo, bardzo go lubię, polecam. On tak się rozprowadza na twarzy i znika momentalnie. Momentalnie znika, wtapia się i matuje tę skórę i jednocześnie nie powoduje takiej maski, tylko wiecie, no można stopniować i pięknie, pięknie pokrywa wszystkie niedoskonałości, więc Wam polecam i ja na pewno do tego podkładu będę wracać. No i to wszystko, co Wam dzisiaj przygotowałam. Jeśli film się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Zachęcam też do subskrybowania mojego kanału. Na dole udostępniam link, poprzez który można zarejestrować się do klubu Oriflame i mieć dostęp do 20% zniżki. Do następnego razu. Cześć!